No, witam, witam wszystkich. Tutaj chciałem poruszyć kwestię taką typu P, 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 P. W Łodzi otworzyło się od pierwszego listopada trasa W Z. I moja opinia jest to, że jest wreszcie zrobione. Raz a porządnie, dwa. Nie ma takich, hmm, jak to powiedzieć, burdelu, przeproszeniem. A są różne opinie tego. Ludzie gadają nieraz, że po co to W Z, po co to, a po to, żeby rozładować te korki na ulicach trochę, bo bez, bez tego to byśmy nie dojechali w różne miejsca. Mi się podoba raz, dwa, jest fajnie rozbudowane to te skrzyżowania i inne rzeczy, a niektórzy mówią, a po co to, po co w ogóle władowano pieniądze z budżetu naszego państwa, po co to, niech będzie ruina. Jak ludzie tak myślą, to że żeby robić yy, w każdym mieście ruinę, to nie wiem, co to byłoby za miasto. Ale cieszę się, że, że już jest zrobione, że fajnie się jeździ. To jest moja opinia. Jak ktoś się nie zgadza, musi się mówi się, trudno, żyje się dalej. To jest moja opinia. Pozdrawiam, miłego dnia, elo.